Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że tutaj znów możemy się razem pomodlić. Dzisiaj wspomnienie świętego Jana dwudziestego trzeciego, który tak napisał: Nie ma nic doskonalszego od dobroci. Ludzki umysł może szukać innych znakomitych darów, lecz żaden z nich nie może się porównać z dobrocią. Dobroć jej z tej samej natury, co sam Syn Boży, który stał się człowiekiem, jest istotą wszystkiego, czego On nas uczył słowem i przykładem. Maryjo, pomagaj nam być dobrymi, naśladować Twojego Syna. Pomódlmy się dzisiaj w intencji chorych i cierpiących, o zdrowie dla Zofii, Pawła oraz w intencji Oli, która ma dzisiaj operację. Pomódlmy się również o szczęśliwą podróż dla Gosi i jej rodziny. Zapraszamy Was do wspólnej modlitwy Anioł Pański. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Mód- Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Wam dziękujemy za wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Dziękujemy za komentarze. Miło nam zobaczyć, że się razem modlimy. Pozdrowienia dla Marleny, Aleksandra, Renaty, Zbigniewa. Niech Maryja pomaga nam przeżywać ten dzisiejszy dzień razem z Panem Bogiem w poczuciu Jego obecności. Dziękujemy. Do usłyszenia jutro o dwunastej. Mamy nadzieję, że też dołączycie. Dobrego dnia. Cześć.
Cześć, pozdrawiamy.